Wolność czy przymus? Przymus czy wolność? Indywidualność czy dostosowanie? Gdybyś był najbardziej wyjątkową z istot, kimś niepowtarzalnym, kimś, kto w żaden sposób nie przypomina kogokolwiek innego, to byłbyś samodzielnie istniejącym uniwersum. Nie miałbyś kontaktu z ludzkim wszechświatem. Byłbyś samodzielnym, samostwarzającym się bezgranicznym bytem. I nawet wtedy pełna, absolutna wolność autoekspresji nie byłaby możliwa, ponieważ w tej bezgraniczności nie istniałoby takie pojęcie. To jednak totalnie abstrakcyjny, co znaczy totalnie oderwany przypadek, który nas nie interesuje, ponieważ nie jest przypadkiem, który może kogokolwiek interesować. To taka granica teoretyczna. Dzisiaj zajmiemy się tym, czym różni się swoboda autoekspresji od przymusu autoekspresji. A to dlatego, że właśnie tym przymusem autoekspresji ochlokracja nasza stoi. Fëanor Aglarion zaprasza Was na dzienną dawkę hejtu. Podziękowania dla wspierających wyższych poziomów: Fejda, Dori, Michała Ligęzy, Pilota Pirksa, Mateusza Znajdka oraz Puchacza. Dzięki, że nadal tutaj jesteście. Nie raz i nie dwa wspominałem w tej serii, jak współczesna rzeczywistość, którą zbiorczo określam mianem ochlokracji, przymusza ludzi do wyrażania samych siebie. Skupiałem się tutaj głównie na propagandzie medialnej oraz środkach technicznych dla tego wyrazu, na nieszczęsnych mediach społecznościowych, na narzędziu wielkiego świata. Istnieje jednak, co już sugerowałem w poprzednich odcinkach, pewna ukryta forma przymusu kulturowego, która zachęca czy wprost zmusza ludzi do poszukiwania akceptacji w tym właśnie wielkim świecie. Stąd też można zastanowić się, czy te wszystkie liczne przykłady autoekspresji intelektualnej na Twitterze i autoekspresji estetycznej na Instagramie nie są efektem właśnie tego ukrytego nacisku, strukturalnego nacisku, potrzeby bycia widzianym, o czym wspominałem już w odcinku o widoczności. Istnienie tej potrzeby, czy też gruntowne zrozumienie tej potrzeby pozwoli nam odróżnić swobodę autoekspresji od przymusu autoekspresji. I co ciekawe, jak ten strukturalny przymus autoekspresji będzie czymś ewidentnie złym, tak ta swoboda autoekspresji nie będzie koniecznie czymś dobrym, bo jak pokazał przykład na początku, skrajna swoboda autoekspresji prowadzi do zupełnego oderwania, a w realistycznych warunkach do skrajnej schizotypowości. Więc najpierw o tej swobodzie. 6 lub 7 lat temu byłem naprawdę dziwnym człowiekiem. Tak, ja obecny wam to mówię, więc możecie sobie wyobrazić, jak to wyglądało. Moja swoboda autoekspresji stała wtedy na naprawdę wysokim poziomie, ale również było to apogeum mojego depresyjnego narcyzmu. Usłyszałem wtedy nawet w naszym krakowskim Instytucie Filozofii, że jestem najbardziej ekstrawagancką osobą, jaką kiedykolwiek dane było niektórym spotkać. A wierzcie mi, w tamtym czasie mój krakowski Instytut Filozofii gromadził naprawdę dziwne jednostki. Pisałem wtedy przedziwne, ksobne teksty, które jeszcze doskonaliłem, nadając im większego rysu ksobności. Uwagi o niezrozumiałości zbywałem, ale nie było tak, że chciałem być niezrozumiały. Po prostu uważałem, że muszę robić rzeczy jak najlepiej, że muszę jak najprecyzyjniej ująć swoją myśl. A jak ktoś nie rozumie, nie docenia, w ogóle nie przyswaja mojej dziwnej formy, no cóż, to jego problem, to ja jestem tutaj geniuszem. Również w interakcjach z innymi ludźmi, w przebywaniu w różnych miejscach zachowywałem się w sposób, który delikatnie rzecz ujmując bardzo mocno odcinał mnie od innych. Do tego stopnia, że paradoksalnie byłem niewidoczny. To był czas totalnego przekonania o własnej wyjątkowości, braku zainteresowania innymi ludźmi, z co najwyżej lekko roszczeniową postawą, że wszyscy powinni mnie docenić, a jeżeli mnie nie doceniają, to są gównem. I co mnie może obchodzić opinia tego całego gówna? Nie szukałem uznania w oczach innych ludzi, byłem przekonany, że ono mi się należy, a jeżeli świat nie ukazuje mi uznania, to znaczy, że z światem jest coś nie tak. I przyznam wam szczerze, że nadal uważam, iż wiele z tych myśli było genialnych. Ale były to myśli genialne dla mojego świata. Dla świata, z którego spoglądałem na świat innych ludzi, ale nie wykazywałem nim większego zainteresowania. To była naprawdę skrajna swoboda autoekspresji. Nieliczne relacje z bardzo wartościowymi jednostkami, które i tak uznawały mnie za bardzo dziwnego, no i ignorowanie całej reszty świata z narastającym to coraz bardziej poczuciem pogardy. Swoboda autoekspresji aż do swawoli autoekspresji. Co wynika z tej przypowiastki o niegdysiejszym turbonarcystycznym elfie, że gdyby każdy w interakcjach ze światem szedł w stronę tak skrajnej swobody autoekspresji, to nasza cywilizacja najpewniej by nie istniała, że byłby to świat dążący do zupełnego rozpadu. Ale ze względów zaznaczonych na początku tego odcinka, taki świat po prostu nie może istnieć. Nie możemy obserwować na masową skalę skutków tak skrajnej swobody autoekspresji z tego względu, że jest ona typowa dla dość nielicznych jednostek, dla mocno pogubionych ludzi z dużym potencjałem. Swobodna autoekspresja nie musi być czymś złym. Co więcej, jest nawet czymś koniecznym dla rozwoju szeroko rozumianej kultury, o ile pozostaje w harmonii z życiem wspólnotowym i de facto jest umiejętnym wprowadzaniem wątków i perspektyw jednostkowych w życie społeczne. Problemem w tym przypadku może być narcyzm i postępujące za nim oderwanie posiadających wysoki potencjał jednostek.
Przymus autoekspresji jest zaś przejawem choroby życia wspólnotowego polegającym na nieroztropnym skupianiu uwagi na sobie poprzez wprowadzanie dysonansów lub nieumiejętne, nic nie wnoszące podkreślanie pewnych znanych już wątków w życiu społecznym, na przykład wywoływanie banalnych kontrowersji estetycznych.
My zaś na co dzień obecnie doświadczamy ochlokultury opartej o przymus autoekspresji, który jest zbudowany na marzeniu o swobodzie autoekspresji, na słynnej i przywoływanej już wielokrotnie na tym kanale intelektualistycznej projekcji, na niezgodzie na nadmiar przystosowania przeciętnych jednostek i apelu o więcej indywidualności, więcej wyjątkowości, a może nawet więcej ksobności. Mógłbym w tym miejscu powiedzieć coś, co już wielokrotnie słyszeliście. Coś, o czym mówiłem chociażby w moim ostatnim wrocławskim wykładzie, że współczesny egalitaryzm miał być kulturą nietzscheańskich dzieci, osób tworzących nowe wartości, a siłą rzeczy stał się kulturą nietzscheańskich lwów, osób kontestujących stare wartości, bo tylko potrafiących się stwarzać w opozycji do tego, co już w jakiś sposób jest dane, nie mających dość potencjału do wykrzesania czegoś nowego, więc negujących to, co już istnieje. To spojrzenie jednak uwypukla tylko jeden aspekt, jakim jest marzenie o pewnym stanie świata. Drugim aspektem są realne przemiany, które pozwoliły uczynić to marzenie wiarygodnym, a jednocześnie obnażyły cały jego utopizm. Te zmiany to postępujący zanik relacji i podążający za nimi przymus autoekspresji. Narcystyczny jas kiedyś znał swoją wartość. W swoich dziwnych zachowaniach nie szukałem szokowania i potwierdzenia. Nie chciałem, by ktoś mnie docenił, poklepał, zauważył, co najwyżej byłem zszokowany, że tak nie jest, czy wprost oburzony. Taka przesadna swoboda autoekspresji na ogół nie jest możliwa. Na ogół całe wyrażanie się w mediach społecznościowych, na ulicy, w życiu publicznym, gdziekolwiek jest poszukiwaniem potwierdzenia, jest poszukiwaniem uznania i namiastki relacji, choćby w postaci serduszek, komentarzy i innych takich rzeczy. Kompensowaniem czegoś, czego zabrakło w sferze prywatnej, bo całe nasze życie, od rozwoju wielkich miast aż po powstanie mediów społecznościowych, staje się coraz bardziej życiem publicznym. Jak od małych organicznych wspólnot przeszliśmy do wielkich, masowych społeczności, tak od budowania swojej osobowości w niewielkich warsztatach rodzinnych czy koleżeńskich przechodzimy do wielkich fabryk wielkiego świata. Kiedy zabieganie o uwagę swoich rodziców, zwłaszcza współczesnego dziecka, nie przynosi rezultatów, kiedy ci są zabiegani, aby zdobyć kolejne przedmioty, które jakoby miały ich oraz to dziecko uszczęśliwić, to zaczyna się poszukiwanie uwagi z innej strony. Poszukiwanie uwagi ze strony wielkiego świata. Robienie dzióbków na Instagramie, wypisywanie głupot na Twitterze, czy też durne atencjonowanie się na Discordzie.
Tak, do ciebie mówię. Wszystko to zaś wypłycone z racji charakteru medium. Nawet największa liczba serduszek najpewniej nie zrównoważy rodzicielskiej uważności. Ikonka na wyświetlaczu nie jest tym samym, co przytulenie w realu. Autoekspresja staje się przymusem i skutkuje dziwnymi, masowymi trendami. Weźcie na przykład taki termin alternatywka. Słyszycie go i już jesteście w stanie wyobrazić sobie tę osobę. A przecież z założenia powinien on opisywać kogoś wyjątkowego, kogoś innego, wyróżniającego się, specjalnego. I może ta dziewczyna z różowymi włosami odróżniłaby się na tle swojej rodziny, ale któż ją tam w tej rodzinie tak bardzo dostrzeże, któż tak wielką wagę do tych włosów różowych przywiąże. Matka pokręci głową, ale pójdzie zapierniczać w korpo, aby kupić córeczce nowego iPhone'a. Przecież to jest najlepszy sposób na okazanie miłości, bo iPhone'em możesz sobie zrobić fajne, upiększające zdjęcie na Insta, a wrzucisz zdjęcie na Insta, będzie dużo lajków, córeczka będzie zadowolona, nie? To chyba tak działa. Materializm, ochlokracja, brak czasu, brak transcendencji, wielki świat, media społecznościowe, logika konsumpcyjna. Słowa kluczowe mojego kanału, które prowadzą do przymusu autoekspresji, z których rodzi się różowowłosa alternatywka i prawicowy 17-letni piwniczniak atencjonujący się na Discordzie. Ludzie, którzy w przyszłości będą mieli jeszcze większe problemy z ustanawianiem dobrych relacji. Pięknego czasu. A nie, jeszcze nie ten moment. Nawiedzony narcystyczny elf nie tylko gada, ale próbuje coś z tym zrobić. Ostatnio jestem skupiony na lepszym łączeniu, urealnianiu relacji na moim serwerze Discord, na przekraczaniu i rozrywaniu więzi tej wielkoświatowej sieci. Poza tym, a raczej w dopełnieniu tego, informuję Was, że temat elfich kosmetyków nie upadł, a wprost przeciwnie, jest coraz bardziej rozwojowy. Dziwne zdanie, coraz bardziej rozwojowy. Po prostu rozwija się. Myślę, że nadchodzące lato pozwoli Wam zobaczyć efekty naszej pracy. Co prawda planuję za jakiś czas opublikować film o aktywizmie i pajdokracji, ale później chciałbym robić nawet ambitniejsze projekty. Projekty poniekąd skupione na pięknie, którego możemy doświadczać i pięknie, którego możemy poszukiwać. W tym celu, mam nadzieję, uda się nam wspólnie wykorzystać talenty ludzi, których miałem okazję poznać na wcześniejszych etapach mojego życia oraz ludzi, których poznałem przy tworzeniu tego kanału. Bardzo wiele kwestii teoretycznych, bardzo wiele kwestii krytycznych zostało już omówionych w ponad 200 filmach na moim kanale. Co prawda nadal nie osiągnął on satysfakcjonującego audytorium, ale dzięki poznaniu różnych wyjątkowych ludzi zaczęliśmy tworzyć coś więcej. I mam nadzieję, że to coś więcej w tak wyjątkowym gronie pozwoli stworzyć coś naprawdę pięknego. I tymi, mam nadzieję, dość optymistycznymi słowami chcę Was dzisiaj pożegnać. Pięknego czasu. Cześć!